Wiadomość od aniołów dla ciebie. Być może ta wiadomość przychodzi do ciebie nagle. A to może się zdarzyć w twoim życiu, gdzie wszystkie twoje potrzeby zostaną zaspokojone. Coś dobrego jest w drodze do ciebie. Istnieje duże prawdopodobieństwo. Nowy początek w twoim życiu i jeśli ty martwisz się, niepokoisz, więc odtąd możesz być pewien, że Wszechmogący to zrobi. Złagodź wszystkie swoje ciężary. Będziesz świecić tak jasno, że nikt nie będzie mógł odmówić ci blasku. Znakomicie się rozwija i wzmacnia twoje najlepszą wersję, jaką będzie miało twoje życie. Zmiana. Bądź pewny siebie i gotowy na akceptację. Zmiany, które przynoszą poczucie. Świętowanie wzrostu i jedności. Będziesz miał uśmiech pełen szczęścia i pokój w swoim życiu, gdzie przekazujesz coś dobrego. Cud nadchodzi, jutro będę. Wkraczam w moją najjaśniejszą przyszłość. Dziękuję wszystkim.
WY, Aniolowi Irkaniolowi.
Dziękuję, jestem wdzięczny, bardzo wdzięczny.